W dzisiejszym filmie z Brainrotów musimy zacząć przygotowywać się do nowego update'u. Mamy trochę informacji, powiem wam, na temat nowego update'u, bo sami wczoraj na takowtorkach zlikował. No i dzisiaj też musimy sobie połowić, ale to za chwilę. Na początku otwórzmy sobie tutaj te wszystkie lucky bloki, które nam zostały. Mam tego w sumie dużo więcej, ale tak na szybko sobie tutaj to otwórzmy, co nam zostało, żebyśmy po prostu już mieli miejsce. Nie będziemy też za bardzo się bawić, żeby tam pojedynczo otwierać. Otwórzmy sobie kilka naraz. Dzisiaj też mam dużo tych Los Taco Lucky Bloków. Musimy zdobyć też wszystkie sekrety, bo tam są naprawdę mocne sekrety w tych Lucky Blokach, tylko na starcie tutaj za dobrze nie zaczynamy, szczerze mówiąc, co tam nam poleci. No tutaj słabo, dobra, pousuwać muszę wszystkie te sekrety na pewno, bo to nam do niczego nie jest potrzebne. Znaczy sekrety są potrzebne. Sekrety sobie przerzucam na inne konta. Mówiliście mi, że niektórzy z was już mają po kilka, kilkanaście tych konta, więc niektórzy się grubo bawią, ale no też wam tak polecam robić i jak najwięcej magazynować sekretów, bo drugi raz może nie być tak łatwej szansy, żebyście tak po prostu łatwo sekrety mogli zdobyć sobie. Dobra, ale odbierzmy sobie tutaj to wszystko, znaczy sprzedajmy sobie tutaj to wszystko, żeby na miejsce nie brakowało i sobie trochę połowimy na początku teraz. Mamy jeszcze w sumie 10 minut, a więc dobra, jeszcze chwilę mamy. No tutaj mamy te La Grande, których niestety nie mogłem użyć, bo tradera dali innego i nie było tych Los Spaghetti za tego po prostu tutaj dużego. Dobra, łowię nie wiem ile w sumie. Zobaczymy, ile secretów uda nam się ogarnąć. Aktualnie nie mamy żadnego złowienia i zajmiemy się całą resztą, bo tak jak mówię, dużo mam lucky bloków, dużo mam wszystkiego i dużo mam informacji na temat tego, co dodadzą w najbliższych update'ach. Udało nam się złowić jednego, drugiego secreta, no i gdzieś tutaj trzeciego. Dobra, na razie trzy secrety, ale dobra, Los Taco Lucky Bloki są ważniejsze. Dzisiaj musimy wszystko zdobyć, co się da, no i tak jak mówię, jest sporo mocnych informacji. Dobra, teraz już nie wyłowimy nic. Koniec eventu. Jeszcze możemy sobie chyba kołem, a nie, dobra. To koło działa tak, że chyba tylko jak event jest, to można tym zakręcić, a później się te spiny niestety usuwają. Dobra, jeżeli chodzi tutaj o Taco Lucky Bloki, to powiem wam, że starałem się zbierać same Taco Lucky Bloki. Zobaczcie, jakie tu mamy w ogóle Bloodroot. Tutaj mamy Candy, nawet Los Taco Bloki, a więc naprawdę mocne. Admin wczoraj pierwszy raz spawnował jakby Candy mutację. Wczoraj albo przedwczoraj, nie, chyba wczoraj. Spawnował właśnie Candy mutację, znaczy Candy, Bloodroot mutację i jeszcze Fishing Event był i była taka jakby woda czerwona, fajnie to wyglądało. To było chyba na moim filmie, jak ktoś nie widział takiej czerwonej wody, to sprawdźcie sobie właśnie ten film, no bo mega fajnie to wyglądało. Nie wiem, jakby to wyglądało, jakby była Candy mutacja na przykład, jakby woda wygląda, bo Candy nie było wczoraj, tylko admin chyba tak po prostu zespawnował tego Candy Los Lucky Blocka. Tutaj, no też ładne, dobra, mamy trzy takie naprawdę ładne taco bloki, no i tutaj takie zwykłe, no i tutaj też kolejne mamy. Dobra, przerzucam wszystko, tworzymy sobie to i opowiem wam też dalej o rzeczach, które admin doda w najbliższym update'cie, no bo w tym tygodniu niestety raczej na pewno nie dostaniemy jeszcze eventu świątecznego, ale w przyszłym tygodniu jest bardzo duża szansa, że da nam ten event. W ogóle w sumie zobaczmy tutaj tradera. Co my tu mamy? Los Pagis. No tego nukleara muszę sobie zrobić. On nie jest trudny, musiałbym z mitycznego Lucky Blocka trafić ten mózg.
I wtedy mógłbym sobie to zrobić. Ale dobra, przerzucam wszystkie lucky bloki, zajmiemy się otwieraniem i dalej wam powiem jeszcze, musimy no też w końcu tą bazę zrobić. Już kilka osób mi pisało, że ma tego brainrota jednego. Muszę od kogoś pożyczyć w końcu. Dobra, wszystko jest. Tego sobie zostawmy na koniec, bo jest mega ładny. Na razie zajmiemy się tymi normalnymi. Dobra, tego los admina to otwieram sobie na szybko. Otwieram od razu kolejnego, no bo nie ma co się bawić z tym adminem. Już nas za bardzo nie interesuje nic. No tutaj secreta, pierwszego secreta bym chciał. Jeszcze ani jednego secreta nie trafiliśmy. Musimy naszego pierwszego secreta trafić. W sumie nie wiem, który jest najładniejszy. Chyba najbardziej bym chciał te motorki. To chyba jest te właśnie Los Burritos, które jest najlepszym secretem, ale na razie mi się niestety tego nie udało trafić, albo ewentualnie te pizze. Nie, no w sumie to nie pizze, tylko quesadille. No, te trzy quesadille też bym chciał, też to ładnie wygląda. No ale tutaj też nie. O, jest pierwszy secret, to Candy. Dobra, mamy La Cucaracha Candy. No dobra, to pierwszy ładny secret w końcu. Dobra, tu mamy trzy adminy, te adminy otwieramy sobie na szybko. Tutaj nas interesuje głównie La Grande i 6-7, bo 6-7 moglibyśmy wymienić na La Grande, a La Grande wiadomo moglibyśmy wymienić na tą toaletę, jeżeli admin by zespawnował poprawną wymianę, bo ostatnio była ta toaleta, Los Toaleta, ale admin dał dziwne brainroty. Był potrzebny Garamaran, który no jest giga trudny do zdobycia i jeszcze był potrzebny jakiś inny. Dobra, tutaj... Kurczę, szkoda, że coś takiego tutaj akurat z takiego najlepszego. Jeszcze na jednym koncie powiem wam, że mam takie turbo, turbo mocne Los Lucky Bloki, gdzie mam po 4 mutacje, a więc to będzie mocne, tylko no tutaj na razie nic nam nie wyleciało. Dobra, poczekajmy może na łowienie jeszcze. Musimy sobie wyłowić trochę brainrotów, pójdę poszukać lików, a jeszcze może trader tutaj w końcu się odświeży na coś normalnego. Dobra, mamy znowu łowienie, połowie 15 minut, zobaczymy, ile teraz secretów uda nam się wyłowić. Jeżeli chodzi na pewno o pierwsze liki, to admin powiedział, że w końcu doda tego nowego OG, no bo z tym OG jest trochę jak z tymi Taco Lucky Blokami. Obiecuje to admin, obiecuje i no niewiele z tego wychodzi, szczerze mówiąc, ale teraz w końcu powiedział, że to doda. Fajnie jakby dodał takiego OG, którego jakkolwiek da się zdobyć. Mógłby dodać takiego noob OG na przykład, żeby no miał brainrot jakoś OG, ale powiedzmy dawał 10 milionów i żeby się go dało tak po prostu, wiecie, zdobyć, żeby każdy gracz mógł sobie go zdobyć. Albo żeby dodał OG Lucky Blocka, to by było moim zdaniem mega fajne. Chociaż w końcu moim zdaniem doda OG Lucky Blocka, gdzie na przykład będzie powiedzmy, no nie wiem, 1 do miliona na to, że traficie OG po prostu. Żeby tylko i wyłącznie się przewijał ten OG, ale no, żeby po prostu, no niekoniecznie dało się go zdobyć. No i dobra, pełną bazę mamy. Gdzie ja mam taki śmietnik w tej bazie? Myślałem, że więcej miejsca mam. Aha, tutaj, dobra, nie pousuwałem tych Los Taco bloków. Dobra, to wszystko musimy sobie pousuwać, żebyśmy więcej miejsca w bazie mieli. Już mi poznikały z brainroty. Standardowo. Dobra, ale teraz łowię 15 minut. Zobaczymy, ile secretów uda nam się zgarnąć i opowiem wam dalej o likach, bo jeszcze trochę tego wszystkiego oczywiście jest. O, jedna rzecz, którą możemy zrobić, o której zapomniałem, to zakręcić kołem. Teraz w sumie tego nie zrobię, muszę wyłowić.
Ile mamy tych spinów? No, te spiny się czasem dodają, czasem się nie dodają. Teraz ci nie dodał ten spin, dobra, na szybko sobie zakręćmy, no niestety kasa. Dobra, powiem wam, że pełną bazę mam, ale teraz tutaj udało nam się złowić Grajpus Meduzi. Drugi raz mi się udało, pierwszy raz udało mi się złowić Grajpus Meduzi, jak dopiero event wychodził i teraz dopiero złowiłem, tylko no... Kurczę, wszystko by się pobugowało. Nie widzę żadnych secretów. Dobra, łowienie się skończyło. Trochę mniej łowiłem i złowiłem gdzieś jednego secreta. Nawet nie wiem, gdzie on jest. Grajpus Meduzi złowiłem. Nie widzę tego secreta. Aha, na Grajpus Meduzy mnie oskamowali. No nie, no była Grajpus Meduzy, nie wiem, co się z nią stało. Ślepy jestem albo mnie oskamowali. Ale dobra, teraz też są turbomocne liki tak naprawdę. Otworzymy sobie tutaj takiego Los Taco Lucky Blocka na przykład z 4 mutacjami, no giga mocny. I opowiem wam o naprawdę, naprawdę turbomocnych likach, bo nie wiem, czy wiecie, ale teraz po evencie świątecznym admin powiedział, to, że dostaniemy to po evencie świątecznym, dostaniemy w końcu trade'y. No bo teraz, no wiecie, no jak ktoś chce się tradować brainrotami, no to wiele osób niestety kończy z tym, że traci brainroty, bo ludzie się skamują masowo i tak dalej. I admin powiedział, że w końcu dodadzą trade'y. Po evencie świątecznym w końcu dodadzą trade'y, a więc prawdopodobnie stanie się coś, o czym ja już mówię bardzo długiego czasu, czyli dodadzą ekwipunek. No bo w jaki inny sposób miałby działać te trade'y? Prawdopodobnie będą musieli dodać ekwipunek. No chyba że Brainrot będzie przeskakiwać na przykład z kogoś bazy do waszej bazy po prostu. Że dajecie w trade'zie, na przykład ja daję tego, ktoś daje tamtego i ten Brainrot przeskakuje sobie tutaj do bazy tej osoby. No też tak może być, mam nadzieję, że tak nie będzie. Mam nadzieję, że jednak ekwipunek dodadzą, no bo ekwipunek byłby czymś naprawdę, naprawdę mega fajnym, co by pomogło wielu graczom, myślę. No i kolejna ważna rzecz, dodadzą też w tym update'cie już tego WL Brainrot, o którym już w sumie długo się mówi. Nie wiadomo, czy to będzie W i L Brainrot, czy to po prostu będzie połączony WL Brainrot. Mam nadzieję, że dwa dodadzą i na przykład admin by spawnował, powiedzmy, jak wiecie, ludzie spamują W, to admin by spawnował W Brainrota, jak ludzie spamują L, spawnował tego L Brainrota. To by było fajne, dobra, miejsca nie mamy. Musimy sobie potwierać te lucky bloki, dobra, tego na końcu otworzymy, bo jest turbo mocny. No mam nadzieję, że coś takiego przekminią. Nie będzie tak, że to będzie na przykład OG, no bo ten WL nawet by się nie nadał chyba na OG, no bo to jest spoko, tam ludzie sobie często piszą WL, WL, zależnie od tego, czy update jest dobry, no ale nie jest to coś wyjątkowego, żeby mogło być OG, tak mi się wydaje. Tutaj trzy mutacje, no nie no, coś słabego nam leci. Dobra, jeszcze tu zobaczmy. I tutaj kolejne też dwie mutacje, ale dwie bardzo dobre mutacje. No nie, no dalej nie ma żadnego mocnego stickera, to na razie tylko tego jednego candy mamy. Tutaj może, no nie, no prawie burritosy. I to jeszcze z dwoma takimi naprawdę mocnymi mutacjami. Dobra, z całą resztą zajmiemy się w kolejnym filmie.